Cześć, tutaj Szymon Zeifert z kwadransdlagitary.pl. W kilku słowach omówię teraz te trzy zagrywki, które na początku lekcji pokazałem. Pokazałem, jak brzmią i jak je zagrać. Były też taby, nuty, więc myślę, że bez problemu jesteście w stanie nauczyć się tego na bazie tego samego początku filmu. Tutaj chciałem troszkę od strony teoretycznej i od strony zastosowania w praktyce tych zagrywek powiedzieć parę słów. Więc mamy tutaj bluesa w A. To wszystko było w tonacji A, więc jeśli mamy bluesa w innej tonacji, będziecie musieli odpowiednio przesunąć w górę lub w dół gryfu. Jeśli chodzi o same skale, użyte tutaj dźwięki. W pierwszej zagrywce opierałem się na skali A miksolidyjskiej. Czyli mamy bluesa w A, jedną ze skal, którą możemy stosować, szczególnie na tym pierwszym akordzie na tonice, jest właśnie skala miksolidyjska, A miksolidyjska, jeśli mamy tonację A. Tak wygląda ta skala i tutaj dodaję do tego jeszcze ten dźwięk taki dający bluesowy charakter, czyli tercję małą. Czyli poza tercją wielką, którą mamy tutaj, czyli trzecim stopniem tej skali, raz, dwa, trzy, dodaję ten dźwięk pół tonu niżej, tercję małą. I to jest bardzo charakterystyczne dla właśnie grania bluesa, że z tej tercji małej przechodzimy na wielką. Tak samo mamy tutaj oktawę wyżej, mamy raz, dwa, trzy, trzeci stopień tej skali, tutaj tercja wielka, ale dodajemy w tych frazach często tercję małą, czyli dźwięk pół tonu niżej. I tutaj właśnie na początku tej zagrywki to robię. Gram tak naprawdę po prostu trójdźwięk durowy, pryma, tercja, kwinta, ale przed tą tercją dodaję jeszcze tercję małą na moment. Następnie gram tutaj sekstet, czyli szósty stopień, można powiedzieć terc decymę, trzynastkę tego akordu. No i później znowu prymę i później robię taki charakterystyczny zabieg, w którym gram dźwięk i następnie ten sam dźwięk strunę niżej robię slide do tego dźwięku.
I kończę na tercji małej, czyli tym, można powiedzieć, niepasującym dźwięku, ale który daje właśnie ten bluesowy charakter, podciągniętym o tak mniej więcej ćwierć tonu w górę. To jest bardzo charakterystyczne dla bluesa, jak mówiłem, granie tej tercji małej i podciąganie jej nie nawet o pół tonu, ale właśnie o takie mniej więcej ćwierć tonu w górę. Czyli mamy... Tak wygląda pierwsza fraza, raczej stosowana na tym pierwszym akordzie, na tonice, czyli w przypadku bluesa w A na akordzie A7. Druga zagrywka także wykorzystuje skalę amiksolidyjską z dodanym jednym dźwiękiem, tym razem innym, czyli nie tą tercję małą dodajemy, tylko dźwięk między czwartym a piątym stopniem. Tutaj pod koniec gram, czyli ten dźwięk nie występuje w tej skali. Gram go tutaj jako dźwięk przejściowy, jest to między czwartym a piątym stopniem. Jeśli kojarzycie skalę bluesową, gdybym zagrał teraz A bluesową, to tutaj właśnie dodajemy ten jeden dźwięk, który daje ten bluesowy charakter. To jest ten sam dźwięk, tylko tutaj zagrany w innym miejscu na gryfie. Tutaj gram w trochę inny sposób, jako właśnie dźwięk przejściowy między tymi dwoma stopniami skali, czwartym i piątym, ale jest to właśnie ten dźwięk, który znajdujemy także w skali bluesowej. A poza tym mamy tutaj cały czas te dźwięki skali A miksolidyjskiej. To, co robię charakterystycznego na koniec, to jest coś, co omawiałem w lekcji na temat pewnego zabiegu czy zagrywki Johna Mayera, że gramy dźwięk, tutaj gramy prymę, dźwięk A i na koniec robimy taki urwany hammer on na jeden stopień skali wyżej. To jest taki ładny ozdobnik właśnie w stylu Johna Mayera. Odsyłam do materiału na ten temat, żeby więcej szczegółów usłyszeć, ale tutaj jest praktyczne zastosowanie tego, co kilka lekcji temu omawiałem. I ostatnia zagrywka jest na akordzie E7, na dominancie, który występuje pod koniec bluesa. I tutaj gram skalę, przede wszystkim skalę E-miksolidyjską. Do każdego akordu dominantowego tak naprawdę możemy zagrać odpowiadającą mu skalę miksolidyjską, czyli jak miałem A7, no to mogłem grać A miksolidyjską. Jak mam E7, no to mogę grać E miksolidyjską. I tutaj ją gram, dodając też dźwięki, żeby było troszkę ciekawiej. Jednym z nich jest właśnie tercja mała, czyli to, co robiliśmy w przypadku pierwszej zagrywki, tylko dla akordu A7. Bo jak mamy tutaj trzeci stopień tej skali E miksolidyjskiej, tercję wielką, do pół tonu niżej mamy tercję małą i znowu, żeby dodać tego bluesowego charakteru, mogę zagrać.
Tę tercję małą jako pewien ozdobnik. Oczywiście nie będę się zatrzymywał długo na tym dźwięku, ponieważ to będzie dysonans, ale jako właśnie dźwięk przejściowy, czy jako ozdobnik jak najbardziej będzie to pasowało. Więc mam tutaj dodaną tę tercję małą i jeden kolejny dźwięk, który dodaję, to między piątym a szóstym stopniem tej skali, między kwintą a tercdecymą, trzynastką tego akordu E7, dodaję też tutaj dźwięk przejściowy. To jest chromatyka, czyli dodawanie właśnie dźwięków spoza skali, takich pochodów półtonowych charakterystyczne do grania jazzu i tych klimatów, ale także w bluesie ma jak najbardziej zastosowanie. I tutaj łączę po prostu piąty z szóstym stopniem tej skali półtonami. I tutaj przechodzę znowu na tercję małą, żeby zaznaczyć ten bluesowy charakter. Jest napięcie, które rozwiązuje się na prymie tego akordu. Tak naprawdę byśmy mogli zagrać, kiedy później schodzimy cały ton niżej na subdominantę, czyli na akord D7, mógłbym zagrać to samo, tylko zaczynając oczywiście tutaj od dźwięku D, czyli wszystko przesuwając cały ton, czyli dwa progi w dół. Czyli mam. I mógłbym nawet na tym A później. Tutaj odwróciłem kolejność, żeby troszkę zmienić, ale to jest, jak widzicie, na bazie skali miksolidyjskiej do każdego akordu moglibyśmy tę samą zagrywkę zagrać i to by pasowało. Tak wyglądają te zagrywki. Mam nadzieję, że taka lekcja jest dla Was przydatna, praktyczna. Jeśli macie jakieś pytania, napiszcie w komentarzach. Będę też bardzo wdzięczny, jeśli dacie łapkę w górę, jeśli Wam się film podobał. Oczywiście subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, żeby otrzymać powiadomienia o kolejnych lekcjach. Ja się nazywam Szymon Zeifert z kwadransdlagitary.pl i jeśli interesują Was jazzowe zagrywki, chcielibyście więcej ich otrzymywać, to przygotowałem bezpłatny poradnik z trzema kolejnymi jazzowymi, bluesowymi, przepraszam, zagrywkami i też krótką solówką, w której te zagrywki używam, daję też inne i później robię krótką analizę, co tam grałem. Jeden cały przebieg bluesa, prosta solówka z analizą. To wszystko jest dostępne za darmo. Tutaj za momencik pojawi się przycisk do tego poradnika. Zachęcam, żeby go zdobyć, jeśli interesuje Was blues. A ja już dziękuję i do usłyszenia w kolejnych lekcjach.